Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie haul zakupowy. Byłam troszkę na zakupach i już Wam pokażę, co kupiłam. Troszkę część artykułów pójdzie do zamrożenia, a część będzie wykorzystana. Także już Wam pokazuję, tu mam specjalnie paragony, żeby w razie W sprawdzić. I jest tak, jest to, zakupy są w Pepco, w Kauflandzie i w Lidlu. Byłam jeszcze w Kiku, ale w Kiku kupiłam jedną rzecz i to Wam od razu pokażę. Taka torba dość spora na prezenty i taka torba kosztowała w Kiku 10 zł. Także tą kupiłam w Kiku torbę, odłożę i już Wam mówię, co kupiłam pierw w Kauflandzie. W Kauflandzie kupiłam dla mojego Bartusia, zaraz, zaraz, które to jest Kaufland, już, już, już. Suchą karmę za 22 zł. To on tylko tą chce jeść. No i musiałam kupić. 22 zł i tej karmy jest 80 deko. Także tą karmę kupiłam po 12, po 13 zł. Po 13 zł kubeczki. Takie, dwa. Dwa czerwone kupiłam i dwa zielone, takie świąteczne. Mi się bardzo one podobały. O, i tutaj mam jeszcze dwa. Bardzo ładne. Po 12 zł, po 13 zł, tak? 12, no po 13 zł. Bardzo ładne. Tak mi się podobały. Także mówię, nie, wezmę sobie te kubeczki. Będziemy mieli świąteczne kubeczki ładne. Tak, a tym bardziej, że tamte niektóre to już mi się szczerbią się po prostu tutaj w zmywarce. Nie wiem, czy wam też, ale mi się po prostu od zmywarki bardzo szczerbią. Następne, co kupiłam, to będzie po 8 zł majonez i tutaj tego majonezu jest 400 ml. Torebka na taką butelkę, na prezent też, żeby tu butelkę ładnie schować. To torebka kosztowała na butelkę 9 zł. Tak. Później, co tutaj kupiłam, już Wam mówię. Żeberka były dzisiaj w Kauflandzie po 24 zł. Trzymam sobie tutaj specjalnie, żeby po 24 zł, ale ładny kawałeczek, bo prawie nie ma w ogóle kości. Także bardzo ładny. Kawałeczek wzięłam, za ten kawałek zapłaciłam 17 zł. Dobra, będzie zupka. Rękaw do dekorowania, bo też mi jest potrzebny. I on kosztował 13 zł. To są te małe rękawy, bo mi duże nie są potrzebne. I tutaj ich jest 20. Tu nie ma tych takich końcówek, ale jest sam po prostu ten taki foliowy rękaw. Fajny, bo one się po prostu nie urywają, nie rozrywają. Później tu kubki, dobrze. Twaróg taki mały na malutką blaszkę. Robię teraz różne, ale na małą blaszkę. Te serniki, tu jest 500 gram i za ten twaróg dałam 7,50. Tylko taki był półkilowy, dlatego musiałam wziąć. Wzięłam też, już Wam pokazuję, pietruszka. Pietruszka za kilogram był 6 zł za pietruszkę, za korzeń. Później papryka czerwona była po 9,90 za kilogram. Ja wzięłam jedną, bo mi jest tylko jedna potrzebna. Żółta była też w takiej samej cenie. O, to też wzięłam. Tak. Żółta. Później ziemniaki były po 2 zł za kilogram. Wzięłam troszkę ziemniaków. Wzięłam też, słuchajcie, mąka była bardzo droga. Kilogram mąki. I tutaj jest ta mąka typ, już wam mówię, 450 typ, mąka tortowa i ona była po 6 zł i 50 groszy. Lubella, także bardzo droga, tylko że jak jest dobra mąka, no to niestety jest droga, ale to jest bardzo dużo. Później, co tu jeszcze? Czekoladki. Czekoladki wzięłam takie brandy, po prostu nie mogłam się powstrzymać, one kosztowały 8 zł. Uwielbiam takie z alkoholem, nie wiem jak wy, ale ja je po prostu uwielbiam i one, tutaj tych czekoladek jest mało, tylko 12,5 deko, ale od czasu do czasu można sobie pozwolić. I takie świąteczne serwetki, one mi się przydadzą do zdjęć, czerwone, one też kosztowały 8 zł. I to by było na tyle z Kauflandu. Teraz lecimy do Lidla. W Lidlu wzięłam borówkę amerykańską. Jak miało się kupon, to takie małe opakowanie, to jest 12,5 deko, było po 5 zł. Normalnie na sklepie one kosztują 10 zł, 9,99. A tak na kupon były po 5 zł za sztukę. Później były tak, wzięłam 3 razy szynkę taką. Ona normalnie kosztuje, za takie opakowanie kosztuje około 15 zł. Ja wzięłam po 7,50, to znaczy 50% taniej. Wzięłam 3, ja sobie zamrożę i w każdej chwili można rozmrozić. Ja mrożę w tych opakowaniach i mam fajną szyneczkę do 97% mięsa, później na kanapki. Jedną wzięłam taką szyneczkę, ona też była z naklejką. Normalnie by kosztowała 4 zł, ja dałam za tą szynkę 2 zł.
2 zł, też jest 95% mięsa, tu jest 100 gram. Także to będziemy mieli na kolację. Później wzięłam mandarynki. Za mandarynki zapłaciłam, słuchajcie, bo one też były miałam cenę, powinnam zapłacić 17 zł, a zapłaciłam niecałe 7 zł. 6 zł i 68 groszy za mandarynek mam prawie 2 kilo. Ładne, patrzcie, ładne, naprawdę tak ładne mandarynki, że mam nadzieję, że w smaku będą dobre. Także mandarynki. Później wzięłam, słuchajcie, bo chyba jak coś to się nazywa, mydło w płynie po 5,50. To jest taka edycja limitowana, to jest zimowa pomarańcza z cynamonem, no zobaczymy, z goździkami. Także wzięłam i tutaj jest z 750 ml. Wzięłam jajka, takie były ściółkowe, więc wzięłam ściółkowe po 9,30 elki. Później wzięłam barszcz czerwony za 2,30, jeden jeszcze. Czosnek, takie dość duże to opakowanie, widzicie? Czosnek suszony 80 gram i on kosztował 3 zł, jeśli się nie mylę. Już wam czosnek granulowany, tak, 2,99, 3 zł, także fajna cena. Tam wzięłam też jeszcze jedne żeberka paski takie i one były po 15,50, tu jest 65 deko. Tak, wzięłam z jeden por, kilogram pora kosztuje 11 zł, a tutaj było 16 deko. Dobrze, wzięłam śmietanę. Śmietana 18, pół litra śmietany 18, już Wam mówię, ile kosztuje. No i znalazłam śmietanę. Śmietana kosztowała 3,50, bo była w promocji jakiejś, 3,50, także fajna cena. Do tego wzięłam śmietanę 36, 330 ml i 36 kosztowała 6,50, 6,60, przepraszam. Do tego wzięłam za 6,70, wiem, jest na pewno niezdrowe, ser topiony w plasterka z szynką, ale my sobie nieraz lubimy na chlebek dać. Dawno nie kupowałam. 5 zł patyczki higieniczne, 300 sztuk. A i słuchajcie, ten ser to jest 250 gram, także to jest ten większy. Dobra. Nie wiem, chyba 2 albo 3 zł czosnek. Główkę czosnku. 6 zł wkładki takie bawełniane. Ich tu jest 30 sztuk. One 6 zł kosztowały. Teraz takie do czyszczenia ściereczki i one kosztowały złoty 20, złoty 69. Dobrze.
Taki zestaw różnych listków. Ja je bardzo lubię i może i na kanapkę, i tak do jak to się nazywa, do drugiego dania, żeby sobie położyć. I one chyba kosztowały zestaw listków, jak się nie mylę, chyba 6 zł. Dobra. I w Kauflandzie jeszcze wzięłam sobie blaszkę za 40 zł, taką. To jest taka mała blaszka. Jej wymiary to są 20, znaczy chodzi o te tutaj w środku. 28 na 18,5 cm. Wysoka jest na 7 cm. Także i ona jest... Zaraz. Mam taką, ale mam większą. A chciałam też po prostu mniejszą. O, z tym takim otwieranym. O. Także taką blaszkę 40 zł. Pisze tu niby, że ona ma 3 lata gwarancji. No zobaczymy. I teraz pokażę Wam z Pepco. W Pepco byłam, to kupiłam sobie taką bluzeczkę. No ja też tak za bardzo nie pokażę. Ona kosztowała 30 zł i to jest rozmiar XXL. Ja zazwyczaj tam kupuję L-ki albo XL-ki, ale to jest po prostu bardzo taki zaniżony rozmiar. Kupiłam dlatego, no wy chyba tego nie zobaczycie, ale ten materiał jest tak milutki. Ona jest taka, rękawy 3/4, a tutaj ma takie półokrągłe. Jest taki półokrągłe są wycięcia. Z tyłu troszkę dłuższe, z przodu troszkę krótsze i rękawki 3/4, taki mankiecik taki zakładany, ale tutaj jest przyszyte, także one się nie można ich rozprostować. Także 30 zł za taką bluzeczkę. I do tego jeszcze wzięłam w Pepco, słuchajcie, przechodziłam chyba ze 3 razy, aż w końcu mówię, nie, muszę wziąć zasłony. Zasłony to są 1,40 m na 2,60 m, dwie sztuki za 100 zł. Nie wiem, czy to odda, one są na takich kółkach metalowych, tu są srebrne. Nie wiem, czy to odda, słuchajcie, ich. No jest ten wzór, jest tak piękny, to jest taki jakby to jest wyszywane. Jest to siwe, a to wyszywane, takie te listki, to jest taki ekri. A tu jest taki srebrny. To nawet nie jest taki siwo-srebrny i ekri te listki. No coś pięknego. Bardzo miłe w dotyku. I powiem Wam, że wzięłam dlaczego, bo popatrzyłam, że słuchajcie, obrusy na stół kosztują 30 zł. I ja mówię, jeżeli nawet nie spodoba mi się na Na oknie. To ja mam maszynę i potrafię trochę coś tam poszyć, więc nawet zrobić z tego obrusy, to naprawdę to wyjdą mi tu 4 piękne obrusy i to takie porządne. Także no, ale spróbuję na okno, bo tak mi się podoba ten wzór. Piękny. Piękny jest, naprawdę, bardzo miły w dotyku. Także zobaczymy. I taką za 100 zł. I to by było na tyle. Jak się Wam filmik podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa.